Teraz poproszę o zabranie głosu pana doktora Jarosława Olesiaka, który reprezentuje Uniwersytet Łódzki. No, w jakimś stopniu ten referat pozostaje pewnym kontinuum, tutaj ten program tak został zbudowany. To wystąpienie dotyczyć będzie orzecznictwa sądów administracyjnych. Panie doktorze, proszę o głos.
Dziękuję serdecznie. Chciałbym serdecznie podziękować organizatorom za umożliwienie mi wystąpienia na tej konferencji. Obiecuję także starać się trzymać dyscypliny czasowej. Moje wystąpienie poświęcone jest problematyce relacji między orzecznictwem sądów administracyjnych a legislacją prawa finansowego, ponieważ wydaje się, że w ostatnim czasie my możemy zaobserwować tutaj bardzo niepokojące tendencje, które dotyczą pewnego napięcia, które wytwarza się w zakresie norm prawa finansowego i tego, w jaki sposób one funkcjonują. Oczywiście naturalną intuicją w dyscyplinie prawoznawstwa jest to założenie, że oddziaływanie między legislaturą a judykaturą przebiega jednokierunkowo, więc od decyzji ustawodawcy o charakterze generalno-abstrakcyjnym ku skonkretyzowanym rozstrzygnięciom sądowym, w których ogólny zamysł ustawodawcy co do ułożenia stosunków społeczno-gospodarczych znajduje swój wyraz w sprawie indywidualnej. Intencja ta jest zresztą zgodna z postrzeganiem prawa i jego działania w kontynentalnej kulturze prawnej, ale nie sposób tutaj nie dostrzegać, że decyzje w przedmiocie uregulowania danego obszaru życia bądź zmiany w regulacjach już ustanowionych nie dają się odseparować od kierunków orzeczniczych, które kształtują się wraz z upływem czasu na tle poszczególnych instytucji prawa. W sprawach z zakresu prawa finansowego niezwykle istotną rolę należy przypisywać orzeczeniom sądów administracyjnych, w których z jednej strony ujawniają się pewne mankamenty rozwiązań legislacyjnych, a z drugiej strony pojawiają się potrzeby określenia na nowo pewnych modeli instytucji wywołujących poważne rozbieżności orzecznicze. Tutaj wydaje się, że legislacja prawa finansowego znajduje się w bardzo poważnym kryzysie i wydaje się, że jednym ze źródeł tego kryzysu jest niedostateczne wykorzystywanie dorobku orzeczniczego. Ten stan niestety wydaje się w prawie polskim pogłębiać. Punktem wyjścia dlatego, żebyśmy mogli sobie sprecyzować, w jakim sensie mówię tutaj o pewnym napięciu między legislacją a orzecznictwem, Punktem wyjścia należałoby uczynić to, że w świetle utrwalonego już dorobku polskiego orzecznictwa Polskiego Trybunału Konstytucyjnego obowiązki z zakresu prawa finansowego podlegają standardom zaostrzonej legislacji, a więc ustrojodawca w artykule 217 Konstytucji zaostrzył pewne wymagania, które w zakresie prawa finansowego powinny być spełnione, aby to prawo mogło korzystać z przymiotu zgodności z konstytucją. Artykuł 217, który odnosi się do obowiązków z zakresu prawa daninowego, bo obejmuje on nie tylko podatki, ale także inne daniny, wprowadził do prawa polskiego tak zwaną pełną normatywizację obowiązku podatkowego i ukształtowanie ustawowe podatkowo-prawnego stanu faktycznego. Zasadniczo Trybunał Konstytucyjny wychodzi w związku z tym z założenia, że artykuł 217 gwarantuje nam istnienie podatków wyłącznie w granicach ustawy i pełną wolność podatkową poza granicami ustawy podatkowej. I to ujęcie modelowe związane, sięgające już właściwie 1988 roku, ponieważ to już na 9 lat przed wejściem w życie konstytucji ta myśl się pojawiła, ona potem w trakcie prac nad konstytucją w Zgromadzeniu Narodowym została wykorzystana. Artykuł 217 Konstytucji nie ma właściwie swojego odpowiednika w żadnej innej konstytucji europejskiej, przynajmniej nie w takim trybie i nie na takim poziomie szczegółowości. Wydawało się, że to jest rozwiązanie, które będzie gwarantowało bezpieczeństwo prawne podatników. Dzisiaj już widzimy, że linie orzecznicze, które zaczynają nam się kształtować w orzecznictwie sądów administracyjnych, no, nakazują postawić ponownie pytanie, czy te nadzieje, jakie z artykułem 217 wiązano, zostały, możemy traktować jako nadzieje spełnione. Wydaje się, że jednak nie. Odnosząc się do pewnych przykładów, to myślę, że zaczniemy może od prawa podatkowego, bo w tym zakresie relacja między orzecznictwem a legislacją ujawnia się najmocniej. Trzeba powiedzieć, że obowiązki podatkowe mają tę szczególną cechę, że na tle konkretnego przepisu ustawy podatkowej one powstają w milionach niejako egzemplarzy. A więc stany faktyczne, które ustawa podatkowa poddaje opodatkowaniu, są stanami w pewnym sensie powtarzalnymi. A to z kolei oznacza, że miejsce na precedensy w prawie finansowym jest niezwykle wąskie. Zasadniczo zakładamy wyjściowo na tle artykułu 217, że tam, gdzie ustawa podatkowa wyznacza granice obowiązków podatkowych, tam będą one dla nas dostrzegalne, a ich kontury wyraźne. Na tym tle pojawia nam się cały szereg problemów zarówno ogólnego, jak i szczegółowego prawa podatkowego, I nie problemem właściwie są tutaj same rozbieżności orzecznicze, bo istota każdej działalności orzeczniczej oczywiście wiąże się z tym, że za tą działalnością idą pewne rozbieżności. Problemem, który myślę w prawie finansowym, w tym w prawie podatkowym się pogłębia, jest utrwalanie się pewnych wątpliwości i rozbieżności w braku reakcji ustawodawcy wobec niemożności rozstrzygnięcia tych wątpliwości w orzecznictwie. Przykład pierwszy. Tych przykładów jest oczywiście więcej i w tekście jest je łatwiej pogrupować, natomiast ograniczając się do pewnych ram czasowych, które tutaj nas wiążą, chciałbym się ograniczyć do takich przykładów najbardziej jaskrawych. Przykład pierwszy dotyczy ogólnego prawa podatkowego i nadpłaty w podatkach pośrednich, która od właściwie równo 12 lat wywołuje w orzecznictwie sądów administracyjnych wątpliwości, które kończą się kolejnymi uchwałami albo składu siedmiu sędziów NSA, albo całych izb Naczelnego Sądu Administracyjnego, uchwałami, które pozostają ze sobą w kompletnej sprzeczności. Problem nadpłaty, który od 12 lat w prawie finansowym nie został rozwiązany ani orzeczniczo, ani w drodze rozstrzygnięć ustawodawczych, to jest problem, który występuje w podatkach pośrednich. Jak wiadomo, w podatkach pośrednich, w podatku akcyzowym i w podatku od towarów i usług, podatki te, cechą tych podatków jest neutralność dla osoby podatnika, a więc ich przerzucalność, czyli wliczenie kwoty podatku w cenę oferowanych towarów i usług. Problem zasadniczo pojawił się w 2009 roku, wtedy kiedy podatnicy formalni, a więc ci, którzy w świetle ustawy są podatnikami, wystąpili z wnioskami o zwrot nadpłat po tym, gdy okazało się, że Polska wadliwie implementowała dyrektywy energetyczne Unii Europejskiej. Te problemy, które się następnie ujawniły, dotyczą przesłanki zubożenia podatnika występującego o zwrot nadpłaty. Masowo w Polsce podatnikom podatków pośrednich odmawiano zwrotu nadpłaty z argumentacją, iż nie ponieśli oni uszczerbku ekonomicznego związanego z zapłatą podatku, ponieważ ciężar tego podatku wliczyli w cenę, a więc przerzucili ten ciężar na podatników materialnych, czyli na konsumentów. Pierwsza uchwała z 2009 roku tego problemu ten problem rozwiązała po myśli podatników, uznając, że zubożenie nie jest przesłanką dopuszczalności zwrotu nadpłaty w podatkach pośrednich. Następnie mieliśmy dwie kolejne uchwały, z których ostatnia uchwała podjęta w Izbie Finansowej Naczelnego Sądu Administracyjnego z 2011 roku wyłączyła podatnikom dopuszczalność zwrotu nadpłaty. A właściwie, przepraszam, przesądziła o dopuszczalności takiego zwrotu. Natomiast po zmianie właściwości izb w Naczelnym Sądzie Administracyjnym ostatecznie ukształtowana uchwała z 2011 roku Pełnej Izby Gospodarczej pozbawiła podatników możliwości wystąpienia o zwrot nadpłat w podatkach pośrednich. Od tamtej pory, od 2011 roku, pomimo tego, że uchwała ta powinna być wiążąca dla wszystkich składów Naczelnego Sądu Administracyjnego rozpoznających te zagadnienia, mamy w dalszym ciągu kolejne orzeczenia, które pozostają zupełnie rozbieżne. Jest to oczywiście związane z tym, że przepisy ordynacji podatkowej, które regulują nadpłaty podatkowe, w ogóle nie odnoszą się do przesłanki zubożenia. Przesłanka ta została sformułowana wyłącznie orzeczniczo. Do dzisiaj ustawodawca, pomimo 12-letniego okresu trwania tych sporów i rozbieżności, nie podejmuje żadnej inicjatywy legislacyjnej. Innym przykładem dotyczącym szczególnego prawa podatkowego, który możemy to tutaj podać, to przykład orzeczeń zapadających na tle tak zwanych świadczeń nieodpłatnych, w których od 2002 roku przyjmowano, że właściwie beneficjentem nieodpłatnego świadczenia można być także wtedy, gdy nie ma żadnej strony świadczącej na rzecz podatnika. Podatnik mógł stać się beneficjentem świadczeń nieodpłatnych, a w konsekwencji musiał rozpoznać przychód po swojej stronie nawet wtedy, gdy żaden podmiot na jego rzecz niczego nie świadczył. W doktrynie prawa finansowego to zaowocowało szeregiem publikacji. Jedna z nich, publikacja profesora Brzezińskiego, była zatytułowana już bardzo radykalnie Szaleństwo opodatkowania nieodpłatnych świadczeń. Ustawodawca w tej sprawie także nie podejmował żadnych rozstrzygnięć, pomimo że uchwała Naczelnego Sądu Administracyjnego z 2002 roku w bardzo szeroki sposób i zakres ujmowała pojęcie świadczenia nieodpłatnego, przyjmując, że może to być każda postać korzyści, którą podatnik uzyskuje. Wychodząc z zakresu prawa podatkowego i przechodząc na prawo finansów samorządu terytorialnego, bo w prawie finansowym ten problem występuje właściwie we wszystkich jego podgałęziach, możemy wskazać na utrwalone rozbieżności orzecznicze dotyczące systemu korekcyjno-wyrównawczego, a więc tego systemu, który wprowadził do prawa polskiego wyrównywanie poziome pomiędzy jednostkami samorządu, pomimo tego, że konstytucja w artykule 160 7 w ustępie 2 wyraźnie określa, że źródłami dochodów jednostek samorządu są ich dochody własne oraz subwencja, więc założone jest tu systemowo wyrównywanie pionowe, a nie poziome. Pomimo kolejnych orzeczeń, w tym wyroków Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie, to pewnie są sprawy znane, bo ten temat był dość głośny. Pomimo orzeczeń dotyczących wydawnictwa mazowieckiego, które poprzez wpłaty na system korekcyjno-wyrównawczy, a więc tak zwane janosikowe, stanęło właściwie przed widmem niewypłacalności, do dzisiaj ustawodawca nie podejmuje żadnych rozstrzygnięć, które te stany by znosiły. Kiedy zestawimy sobie zaostrzone kryteria standardów przyzwoitej legislacji, które Trybunał Konstytucyjny wypracował w swoim orzecznictwie i kiedy zestawimy to z przesłankami choćby podejmowania uchwał przez Naczelny Sąd Administracyjny, a przesłanką podjęcia uchwały jest między innymi wyjaśnienie przepisów prawnych, których stosowanie wywołało rozbieżności w orzecznictwie, to widzimy, że między artykułem 217 Konstytucji a praktyką nie tylko stosowania, ale i w ogóle stanowienia prawa finansowego pojawia nam się coraz większa przepaść. Teza, którą po analizie orzecznictwa w kontekście tego, jaki jest stan prawa finansowego, należałoby postawić, to jest teza, która wydaje mi się pesymistyczna, a mianowicie ustawodawca polski w sposób, zdaje się, zupełnie świadomy nie podejmuje rozstrzygnięć, które w świetle konstytucji powinny zostać przez ustawodawcę podjęte, pozostawiając szereg ustrojowych zagadnień w pewnej sferze regulacyjnej szarości i obarczając sądy rozstrzyganiem w sprawach, w których nie tylko chodzi o wątpliwości, o samo merytorycznie, ale także o samo merytoryczne ułożenie kierunków regulacyjnych, w których prawo finansowe w Polsce zmierza. Tu już widzę, że czas mój dobiega końca, więc na tym poprzestanę. Chciałbym jeszcze raz na sam koniec bardzo serdecznie podziękować organizatorom i pogratulować tej inicjatywy. Jest mi bardzo miło, że mam okazję dzisiaj spędzić z Państwem ten dzień.
Bardzo dziękuję panu doktorowi za czasową dyscyplinę. Ja już miałem tutaj palec na przycisku myszki, chciałem już włączyć się i w tym momencie pan doktor sam już idealnie rozplanował co do wręcz sekundy tę swoje wystąpienie, za co bardzo dziękuję. To też jest umiejętność, sam jej nie posiadłem niestety, ale bardziej doceniam u innych.